Witam, Ryszard Górski. Temat odcinka: uchwyty. Żeby było mi to lepiej zobrazować, zmienię tutaj materiał. Tu mamy przeźroczystość materiału 75%. Wstawimy ten. Tutaj mamy taki materiał kontrolny. Dajemy na fronty, on się tutaj często przewija. Jeżeli będziemy fronty zamieniali z biblioteki, to po zamianie tych frontów one się zamienią nam na front z materiałem, który jest w bibliotece, czyli tutaj będziemy mieli taką pełną kontrolę nad tym, co nam się zamieniło, a co nie. Włączamy ten. Ukryję jeszcze rendery. Tutaj ukryj. Teraz mamy lepszy widok. Elementy RGD63, uchwyty. Tu mamy orientacja, tu mamy zamiana. Na profile Schüco. To jest uchwyt techniczny. I zacznę może od tych uchwytów. On ma głębokość 30 mm. On jest bardzo istotny, dokonując tutaj zamian tych zestawów na projekcie. Z tego względu, że dla tych zestawów krawędzią zamiany jest tutaj ta krawędź przednia, czyli patrząc na z góry plan, o na tym, tutaj, on się nam będzie zamieniał tutaj od tej krawędzi tutaj. Jeżeli tutaj ten uchwyt, on ma 30 mm, ale ten, załóżmy, on jest innej głębokości. Tutaj. On ma 38, głębokość 38. A ten ma 30 tutaj. Jeżeli ten uchwyt wstawimy do projektu i zestaw, który zawiera ten uchwyt, zamienimy, to nam się tę całość przesunie 8 mm w głąb szafki. To się nam rozjedzie wszystko. Także to przy uchwytach jest bardzo istotne. To jest uchwyt techniczny, on tutaj występuje. To jest jego szerokość, bo na przykład te uchwyty mają już określoną długość i nie wszystkie te zamiany by przebiegały prawidłowo, z tego względu, że ten uchwyt by blokował te szerokości, chociaż on wtedy tam by zdał egzamin, ale między innymi też to jest istotne właśnie dla tych, żeby przypadkowo właśnie też nie zmienić w tych zestawach na inny uchwyt, z tego względu, że ta jego szerokość jest istotna. Perspektywa. Orientacja. Front drzwi. Czyli te wszystkie fronty z zawiasami. Tutaj pion. Ten uchwyt mamy domyślnie wstawiony i tutaj się nic nie dzieje, ale zamienimy ten. I tutaj widzimy, że nam się niektóre uchwyty przesunęły. To jest w pionie, to jest w poziomie i one się do poziomu przestawiły. Tutaj przesuwamy w Y.
Pisane. Tutaj mamy uchwyty w poziomie i one będą na połowie frontu. I tutaj mamy krawędź, od krawędzi 30 mm, to mamy opisane ile. Teraz do tych i do tych możemy przesuwać te uchwyty. Tutaj zamień. Tutaj wstawił. I tu możemy go przesuwać góra-dół. Proszę zwrócić uwagę. Nie, od krawędzi, przepraszam, tutaj w ten sposób przesuwamy. A jeżeli chcemy przesunąć góra-dół, tutaj, to, bo teraz jest w tej pozycji, tu się nic nie dzieje, tu proszę zwrócić uwagę, ale tu go przesuwamy do, i on nam się przesunął. Ale to działa na tym i na tym. Tutaj tu nie ma potrzeby po prostu. Są uchwyty na frontach ten. Teraz szuflady. SD to jest tutaj te wszystkie te, takim wyjściowym jest symbolem, symbolika Blum Antaro. Z Bluma SD, czyli to określa tą wysokość tej szuflady, tu mamy SM, SD. I tutaj nam się wstawi na połowie tych. Tu i tu jest na połowie. Tutaj nam się wstawi 2. Wracamy do 30, czyli tutaj to będzie 30 od tej krawędzi. I tutaj wstawiamy 2 od krawędzi, czyli tutaj. Tu oczywiście na szuflady. I na zmywarce też to oddziałuje. Na zmywarkę. Bo ten sam schemat tutaj jest dla uchwytów na tych. I tutaj wstawiamy na tych szufladach. I to też dotyczy tej szuflady niskiej pod piekarnikiem. Tutaj to. Tu mamy na połowie teraz wstawione. Tutaj wstawimy. Tu damy od górnej krawędzi będzie tutaj na tych uchwytach. Wracamy do tego i damy te klapy. Czyli tutaj u góry, wszędzie gdzie są podnośniki, gdzie są klapowe systemy. Teraz mamy ten, to nic się nie zmieni. Takie większe przesunięcie, żeby było zauważalne i nam się to przesunęło. Stawimy dwa i tutaj. I załóżmy tu. Nam się wstawiły dwa.
Drzwi cargo, czyli tutaj. Jeżeli nie chcemy uchwytu na cargo, to go nie mamy. I tu mamy też różne takie opcje. Tu mamy w poziomie uchwyt. Tak, zmieniamy orientację. Bo jeżeli używamy uchwytów, które nam wykonają nawierty CNC, to jest bardzo istotne. Tutaj mamy te dwa uchwyty, tu jeżeli chcemy przejść na system bezuchwytowy, nie mamy uchwytów, to po prostu ich nie mamy. No tu wracamy do uchwytów. Zamiana, czyli to jest zamiana uchwytów. Tutaj mamy, jak przygotowałem różne uchwyty. Oczywiście możemy tutaj rozbudować. I to jest istotne, tutaj jest uchwyt kierunkowy, tu. Jeżeli go zamienimy, to te uchwyty wszystkie mają tak jakby prawidłową orientację. Bo dla tego uchwytu, czy on jest obrócony o 180 stopni, to tego nie zauważymy, ale tutaj przy niektórych uchwytach, szczególnie przy tym, już tutaj jest widoczne i tu mamy do góry, tu mamy też. Tu oczywiście możemy to zmienić, ale też musimy ręcznie zmieniać z tego względu, że tutaj to z zamian tak wynika tutaj, bo on tutaj tak trochę takiej pozycji jest do góry. Możemy go jako uchwyt obrócić, ale tutaj wszędzie nam się wyświetla prawidłowo. Tutaj przy tych frontach. Jedynie przy cargo taka sytuacja ma miejsce. Tam chyba coś można było poprawić. Muszę się temu przyjrzeć. Ok. Mam uchwyty relingowe. I teraz w zależności od tych długości one się tam zmieniają. Tutaj na tej szafce i na tej chcemy wstawić dłuższy reling i po prostu to robimy. Tutaj, jeżeli chcemy wstawić dłuższy reling tutaj, bo tak często bywa, po prostu zaznaczamy tylko te drzwi, na których ma być ten reling dłuższy. Tutaj. Jeżeli zaznaczymy szafkę, to nam się obydwa uchwyty zmienią. No. Tutaj, jeżeli chcemy długi reling, to musimy teraz pójść do zamian i tutaj wstawić pojedynczy uchwyt tutaj. A tak cennik działa. Jak cennik działa? No, bo mamy tak dużo tych różnych uchwytów z różnych firm, że po prostu też nie nadążalibyśmy z aktualizacją tego cennika. I tutaj są grupy cenowe. Idziemy do grup cenowych, fronty, uchwyty. Mamy testowy uchwyt. Prawdopodobnie ma cenę przypisaną. Do wyceny tu nie mamy nic. Stawimy.
Tutaj oczywiście te uchwyty, które mamy na scenie, one mają różne ceny tutaj w tym przypadku. Bo no, tak może być, że różne ceny do tych uchwytów. Tutaj wstawiłem taką testową grupę, ona ma cenę przypisaną. Ta grupa. I tam się pojawi uchwyt T1, testowy. Tu. Ale tu mamy różne grupy i do tych grup tutaj w właściwościach, a inaczej to nie tutaj. Tu mamy grupy, czyli to jest materiał. A teraz byśmy musieli pójść do materiałów, jak cennik wprowadzić do uchwytu. Idziemy do materiałów i idziemy do grup cenowych. One się znajdują tutaj. I tu mamy uchwyty. I tutaj na tych materiałach, we właściwościach, tutaj przypisujemy cenę z cennika, nadajemy. I ten materiał, on się znajduje na tych elementach. I tutaj mamy też grupa 0,6 i tutaj będziemy mieli grupa 0,6 i ten materiał, on już jest na tamtym uchwycie. Elementy. Jeżeli tu weźmiemy 0,4 i dobieramy się w ten sposób tutaj, bo to jest 0. Materiał i tu mamy 0,4 i tu mamy 0,4. I w ten sposób tutaj sobie możemy zmieniać ten materiał. Tak to jest rozwiązane właśnie. Tak cennik działa. Tutaj to usuwamy. No. A tutaj nie wiem, czy tak to zadziała. Teraz. A, coś tutaj. I tu na tych będziemy mieli chyba dwie różne ceny. A to nie cennik. To tutaj. No i tu mamy uchwyt z innej grupy cenowej, tak jakby możemy mieć. No jesteśmy wtedy bardzo w stanie szybko i precyzyjnie zrobić tutaj cennik, wycenę tych uchwytów. To było na tyle. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.